Witam Was, ja jestem TheNalewka, a to jest drugi poradnik. Tamten był bez mikrofonu, trochę gorszy i myślę, że pomogę, bo <clears throat> też szukałem po fora, po forach tam grzebałem, no i się doszukałem, jak zrobić, by y, móc zmienić format na format dla filmiku dla P S P. Link będzie do programu w opisie. Jest to dość dobre dla, dla tego, kto ma P S P oczywiście, nie? Yy, co to w ogóle? Mm, tak. Jeśli ktoś ma P S P, to mu się na, na pewno przyda. I tak, no co ja się rozpędziłem. To jest y, jakość. Jeśli weźmiemy na low, czyli low, to będzie słaba, a high to high, czyli wysoka. Tak, wysoko. Y, ja bym wo-, radził high, to nie ma czasu low, ale to wiecie tam. Wyszukujemy swój filmik. O, może tego nie będę zasłaniał. O, nie da się. Ekstra. Yy, no i bierzemy wtedy otwórz. Chwilę poczekamy. Mm, coś mi tu nie chce pójść na tym formacie. Hmm. No nic, w każdym bądź razie bierzemy otwórz. Mm, i to wtedy będzie tam się ładować, o ile się nie mylę. I trzeba nacisnąć convert, bo to jest do konwertowania. Jeszcze raz spróbuję. No nie wiem. Yy, trzeba będzie wziąć convert i gdy się zrobi, pojawi się to na pulpicie. I tak. Mhm. To by było na tyle. Daj łapkę w górę, jeśli ci pomógł <clears throat> poradnik. Jeśli nie, trudno. Twoja strata. Ale gen-, generalnie powinno pomóc. Także komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. To ja, TheNalewka. Cześć.